Nikogo przekonywać, na ile jest ważna granica, nie taka, która dzieli, ale taka, która jak najbardziej powinna łączyć. Dzisiaj, tutaj, w tym miejscu, zgromadzili się ludzie, którym bliskie sercu były działania wszelkich instytucji i organizacji na rzecz przygotowania i realizacji tej inwestycji. To przejście budowane jest z myślą, aby tej odprawy dokonywać w jednym miejscu. Odprawa dokonywana będzie tak, aby jak najbardziej, w największym stopniu ułatwić przejazd przez granicę, zwiększyć przepustowość granicy w ogóle polsko-ukraińskiej. A tutaj przede wszystkim ta inwestycja jest związana z wielkim oczekiwaniem społeczności lokalnych, zarówno gminy, powiatu, jak i województwa.